Widzowie, dzisiaj patrzymy mój film.
Widzowie.
Nie, nie,
Ze mną, Kacprem.
nie zaśmiej się challenge, bo to będzie śmieszne.
Dzisiaj. Dzisiaj ten.
Piękne.
Gramy i ten. I sprawdzam inteligentność botów. I oczywiście wyłączyłem niki, bo nie wiem, po prostu wyłączyłem niki.
Nie. Jezu,
Mam nadzieję, że jakiś dobry bot się ukaże, nie wiem.
nie wierzę.
Tutaj obok mnie jest jakiś miner. Ech, przy okazji skiny sprawdzę tych botów.
Za chwilę będzie śmieszne.
I czekaj. Tutaj, czekaj. Ciekawe, czy tu nie ma gracza.
O nie, zatrzymałem. O nie, nie, nie.
Szukam jakiejś, który jest najlepszy.
No
No.
Ej, chyba ten miner coś się dobrze, dobrze gra. Prawda? Za chwilę boty będą ode mnie lepsze. Bo ten właśnie miner jest trochę dziwny. Bardzo...
Widzowie, ja wszystko to widzę, no naprawdę jest taki dziwny.
Ale Kacper grał
Ten miner.
No, dziwny.
wtedy na laptopie.
No, jest trochę sas.
Jest który.
Co on? On wskoczył na tego klocka.
Ale on nie jest minerem. Ale on nie jest minerem.
Jestem...
Nie,
Co tam ma...
Ja już odpadam, ja już odpadam dawno.
Co? Co, co to jest?
jest.
Co?
Miner?
Ja patrzyłem.
Tak naprawdę, tak naprawdę to on gra minerem.
Wiesz o tym, że... Co? Zepchnę
Nie.
Co jest?
ci go.
Chciałem, chciałem zepchnąć Kacpra.
Ja, ja z nim gram.
Za chwilę, nie, za chwilę będzie śmieszne.
Czekaj, czy to na pewno jest bot?
No.
To jesteś ty.
To jest Kacper. To nie jest bot, tylko to jest przebrany za bota.
A! Co jest? To za typo.
Jak on... Nawet mnie już wywaliło.
To chyba przez to, że Kacper tak grał.
Ty, bot wygrał.
Bo mnie wywaliło. A teraz...
Teraz cicho.
Będzie śmiesznie.
Gdzie jest nagrywanie? Gdzie tu gracz? Gdzie?
Filip, jak będzie, jakiś będzie ten pokazany, to szybko wychodź. Żeby nie było się Filipa na trzydzieści siedem.
Że to poka... Ty...
A gdzie nagrywanie?
Właśnie...
O!
Właśnie zginął.
Ba, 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 ba.
<laughs> Nie mogę.
Nie wierzę.
To się wszystko nagrało, co ja mówiłem.
Nie wierzę.
Dawaj.
To była beka.
Dawaj, wyłączaj.
Jak, jak coś, to... To nie, nie wiem, nagrywajcie coś na ten temat.
Właśnie chodzi o to, nagrywali na ten temat.
Widzowie, dzisiaj.
Słyszeliście? No i pa. Albo jeszcze nie. <laughs> Obejrzeć moje filmy, które nawet nie są na YouTubie.
Nikt tego nie wie.
O, czekaj. I ten, i ten film się przesyła, patrzcie.
Co? To moje życie to rock and roll. Trzymam się mocno wody.
Zamknij się.
Ciągnie przez prąd.
<laughs> Nie wierzę. Patrzcie, czekaj.
Jeden like, jeden like,
Niu, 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 niu.
jeden like. Zero like. Jeden like.
Tua. O, na przykład zobaczcie to.
Co to tam jest?
No.
Me and my monkey.
Me and my monkey. Monkey doesn't wear any pants. Me and my monkey.
Aha.
I just got the Grimace shake.
Nie, nie.
School.
Spada.
Ja ma
Mimo mi.
To
No ej, ty, ty. Ty, co napadasz nam na dół?
na bank.
Ja nie mieszkam w banku, gościu.
O, będzie odcinek jeszcze z moimi kolegami na placu. Takim jednym.
Nie. Czekaj.
Może będzie. Nie obiecujemy, ale może, prawda? Jak będą chcieli nagrywać. Z piłki nożnej na pewno. Chcę to zobaczyć. Tego nie widziałem. Nie gadaj, że to to. Ile masz?
Ile masz lat na podstawie baterii? Ja siedemdziesiąt pięć. O, ja umieram.
Nie! Widzowie spadli!
Two plus two.
No. Dobra, widzowie, patrzymy jego shorty.
Ej, ty jak możesz? Dostaniesz za to.
Ała!
No chcesz dostać bombę atomową na głowę?
A to co?
Help me make the most of freedom and pleasure. Nothing ever lasts forever.
Mam jeden procent!
<laughs>
Nie! Szybko! Szybko! Nie, nie! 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 Sisi bumba.
Help me, mama, help me, tata. Tatusiu, sprawdzić pod łóżko, czy nie ma potworów.
Zamknij się. Ha, bumba, bumba, bumba.
Au, au! Tatusiu, czy się zostaw pod łóżko, żeby było miło?
Spadaj stąd.
Tatusiu, przecież pamiętam, jak strzelałeś.
Patrz, o, to będzie śmieszne.
Nie, proszę, jestem na korytarzu? Tak? Nie. Widzowie, nie patrzcie, no to to jest skandal.
Me and my monkey. Monkey doesn't wear any pants.
Mem.
Me and my monkey.